Okej, ciupimy sobie rozgrzeweczkę. W naszym meczyku w CS-a. Pewnie znowu będę ostatni. Ale przynajmniej się pośmiejecie ze mnie. Jeb, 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 jeb. Dobra. Zginął śmiercią tragiczną poprzez postrzał w mózg. Po swoich, po wszystkich. O kurde. <laughs> Wycelowałem chyba w innego, a inny mnie zabił. Nie lubię tych snajperków, nie lubię.
Let's go, people.
Okej, siadł. Tu jesteś. No proszę. Nawet nie wiedziałem, że on se tu siedzi. Ilu zabiłem? Jednego, nie? Okej. Teraz się zacznie trudniej. Co tu się oddupca? What the fuck? Co tam się dzieje? Po swoim, kuźwa. A co?
A, ale zabiłem gnoja. <laughs> Ja tego, a on mnie. No przykro mi, no. Sprawdźmy, co się dzieje dalej. Dzieje się dalej, no. 3 na 1. No już dwóch w sumie. Ale się dałeś. Pewnie ja też bym się tak dał. No kurde, no. Dobry ziomek. 5 wrogów zabił. Ja nie mogę. Przechu. Okej. Ach, zapiął. Ale chyba było blisko. No tak, on wcześniej mi obtegował. <laughs> Jak spadł. Jeden ziomek tylko został. No. Pięknie. <gasps> Hajsów mało. Nie, tu. <laughs> Zapętliłem się. O, przedostatni jest. Dwóch zabiłem. Pasowałoby jeszcze jednego zabić. Może być ciężko Famas.
Jest tam. Co tu się oddupca? <laughs> O chuj mu chodzi. Okej, dobra, jest mój. Z bombą to był gość, to dobrze. Tylko bombki pilnujcie i spoko. Ja mam 61, nie jest tak źle. Okej, dobra. Poszedł się rypać. Czterech. No dwóch teraz zabiłem. No to ten... Myślałem, że ktoś inny zabił tego chłopa. Jest tam ziomek. Teraz czy nie ma kogoś tu z lewej? Zabiłem go. <laughs> Udało mi się, chyba przypadkowo, ale go zabiłem. Kurde, a ja chciałem się w lewo odwrócić, zauważyliście. Że się w lewo odwróciłem, a tu ziomek wyszedł. Skurczybyk. Pięciu zabiłem. Malutko strasznie. No właśnie, ten sam gościu tu wyczekał.
2-2. No, <laughs> 2-1. Dał się tamten trochę. No ja też jak pizdeczka, no ale... Ale ja się uczę grać, no ja się uczę grać, pamiętajcie. Wszyscy się sadzą w jednym miejscu. 1-1. Leci do bomby. Ale za mało czasu w sumie, żeby chyba coś zrobić, chociaż... Podłoży jeszcze bombę? Nie mówcie. <laughs> Fart. Zabił go. Szkoda, że mnie zabili. Mogłem jeszcze kogoś strącić. Ach, kurde! Czemu ja na kucaka się przesuwałem? Pierdolamy. <laughs> Gość się chyba nie zorientował, że ja tutaj jestem blisko. O, mój. Mój. Pięknie. Ta runda jest moja prawie. Mimo że mam tylko 16 HP. Gdzie oni są? Mimo że mam tylko 16 HP, to dość mi to idzie. O kurde! Mogłem wstać i się przesunąć. No spójrzcie, no jak mu wyszedłem. No kurde, no tak bym chciał po prostu, żeby mnie zabili. A dobra, to jeszcze wiecie, niedoświadczenie. Gdzie ja jestem? O, na drugie miejsce w mojej drużynie wyskoczyłem. Spójrzcie, 8 zabitych. Ładnie, ładnie. Z takiego niskiego miejsca wyskoczyłem na górę. Okej, kurde, aby mi jeszcze jedna taka rundka siadła, to byłoby zarąbiście, powiem wam. W końcu jakieś nagranie, gdzie nie jestem ostatni. Oj, oj, oj. Oj, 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 to brzydko, 4-2. No dobra.
No dobra. No dobra. Mam hajs? Mam hajs. Idziecie tam, chłopaki, idziecie. Tylko dwóch nas idzie. Nie trafiłem. Mogę go wycelować. Co tu się odpierdala? Jest dym. Masz gnoj. A, z tyłu był! Ja cię! A on sobie poszedł za mną. Kurde, nie gram na słuchawkach i nie słyszę kroków, bo na słuchawkach jednak słychać, a tak jak gram na głośnikach, to nie. Kurde, muszę grać na słuchawkach. Zapominam po prostu przed nagraniem. 9. Zabiłem najwięcej z mojej drużyny. O kurde, muszę Famasa wziąć. To co, nie idziecie tam? No sam nie pójdę, bo ja sobie nie poradzę z nimi. Jest więcej jak pewne. Cholera. Dobra, siadnął. Okej. Okej, jest w miarę. Gdzie podłożyli bombę?
Ojej! <laughs> Ale on się nie zorientował, że ja się wrócę. Ja bym się kapnął od razu, to może byłaby szansa jakaś jeszcze na niego. No masakra. Ale wygraliśmy to. Ilu mam? 10 zabitych. Super. No idę tutaj. 5-3. Nie wiem, to jest 10 rund? Nie pamiętam nigdy. Czy w uproszczonym jest mniej troszkę? A! Kurde, akurat mi się... <laughs> Jaki fart! O masakra, powiem, że tutaj miałem więcej szczęścia niż rozumu. <laughs> Jak to w ogóle zrobiłem? To leży śmierć. Mamy drugiego, dobra. Teraz gdzie będzie? No ja chcę tu przejść. Fuck. Musi być tylko na A. Siadł? Gdzie ta bomba? Gdzie ta bomba? Jezu, nie ten przycisk. <laughs> A! <laughs> Nacisłem nie ten przycisk, ale okej, rozbroiłem bombę. Zajebiście. Nie dość, że... A, jestem pierwszy, spójrzcie, 13 zabity. I to jestem drugi ogólnie na drużynie. Ale to chyba naprawdę trafiłem na takich leszczy, którzy są gorsi ode mnie. Bez obrazy oczywiście.
Ale jest okej, bo przynajmniej coś się dzieje. Ej, ty gościu, nie rzucaj mi kurde pod nogi. Mówisz, że lecisz. A! Wybrał mnie! Wybrał mnie! Tym razem, a nie zauważyłem, co on ma w ogóle w ręce. No ładnie mu wystawiłem główkę, ładnie mu wystawiłem główkę. Kurde, O, spadłem na drugie miejsce, no tak. Ja bym kogoś zabił teraz, to pewnie dalej bym się utrzymywał tutaj pierwszy. Ale okej, ale tylko my we dwóch tak w miarę jakoś tutaj strzelamy. Ale ładnie dostał. Trenowałem chwilę AWP, żeby się nauczyć strzelać, ale nie, to jeszcze nie teraz, nie czuję się dobrze. O, jest, nie ma szans. A on tam sobie biega na B, tak. A ci stoją bez ruchu. <laughs> My name is Pooh. Nie ma szans. 6-4. Idziemy dalej. No jednak jest więcej rund, jest 6-4. Szkoda, że się tak nabiłem przedtem. Kurde, no taki, no taki niepoważny mój ruch. Że mu się wystawiłem. Dołem biegają nasi. Jest. Kurde, co jest? Ktoś tam posprzątał z tyłu. O kurde. Spadł, dobra. O fuck, ile ich tu jest? Dobra, spadł następny. O, to kurde, chyba trzech zabiłem już.
A, bo bombę podłożyli. 16 mam zabity. O rany, najwięcej z wszystkich. Zarąbiście, dobra. TheMatii biedak przetrwał ataki od trzech różnych wrogów. Już chciałem sobie dołożyć jednego. Dobry jestem, jestem genialny po prostu dzisiaj. Dlatego, że wypiłem dwa browary. Czemu autobalansowanie drużyn? Nie chcę autobalansowania drużyn. No, sam nie chcę tu iść. Dobra. Nic się nie dzieje na razie. Okej. Jakieś strzały padały, ale nie wiem gdzie. O kurde. A nie mógł mnie trafić. <laughs> A tutaj kucnąłem <laughs> i po prostu mnie zabił. Okej, skończyłem na pierwszym miejscu w mojej drużynie. No w końcu jakoś to wygląda, nawet gwiazdeczkę mam, spójrzcie. Okej, dobra, to będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.